Program E I C Accelerator zyskuje coraz większe zainteresowanie. W porównaniu z dwa tysiące dwudziestym pierwszym rokiem liczba złożonych wniosków w dwa tysiące dwudziestym drugim wzrosła o ponad trzydzieści pięć procent. Wraz ze wzrostem zainteresowania programem coraz częściej pojawiają się pytania i wątpliwości dotyczące szczegółów przygotowania aplikacji, wariantów finansowania czy samej procedury oceniania wniosków. W tym filmie odpowiemy na pytania, które najczęściej pojawiają się w rozmowach z przedsiębiorcami, którzy zastanawiają się nad zgłoszeniem innowacji do E I C Accelerator. Kto może ubiegać się o dofinansowanie? M S P lub podmioty spełniające kryteria tak zwanych małych mid-caps, czyli zatrudniające do pięciuset osób. Powinni Państwo posiadać produkt lub rozwiązanie znajdujące się na piątym, szóstym poziomie T R L, które ma potencjał do rozwoju oraz szansę na zmiany już istniejącego lub powołania do życia nowego rynku. To dotacja dla firmy, która potrzebuje finansowania w długim okresie, zanim zacznie przynosić zyski. Nie wyznaczono żadnych wymagań co do branży. E I C Accelerator jest otwarty na produkty, usługi i rozwiązania z każdej dziedziny. Jakie są terminy naboru do E I C Accelerator? Program Horyzont zakończy się w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Do tego czasu możliwe jest składanie wniosków w ramach E I C Accelerator w wyznaczonych terminach, tak zwanych cut-offach. O dokładnych terminach zawsze informujemy Państwa na naszej stronie internetowej. Jaki jest maksymalny budżet i warianty finansowania w E I C? Jak długo powinien trwać projekt? Maksymalna kwota dofinansowania, jaką możecie Państwo otrzymać, to siedemnaście i pół miliona euro. Finansowanie jest dostępne w dwóch formach. W formie grantu w wysokości od pół miliona do dwóch i pół miliona euro. Granty finansują projekty na poziomie od T R L pięć sześć do T R L osiem. Oznacza to, iż te środki możemy przeznaczyć na rozwój innowacji od etapu prototypu do produktu, procesu bądź też usługi gotowej do wdrożenia na rynek. Czas trwania projektu na tym etapie wynosi od dwunastu do dwudziestu czterech miesięcy. Dostępna jest również forma equity, czyli inwestycja kapitałowa do piętnastu milionów euro, które przeznaczycie Państwo na działania powyżej T R L osiem, w szczególności na komercjalizację i skalowanie rozwiązania. Na czym polega różnica między grantem a finansowaniem equity? To jedno z najczęściej zadawanych pytań. Grant to finansowanie projektu obejmującego przejście od T R L pięć sześć do T R L osiem. Dzięki niemu sfinansujesz siedemdziesiąt procent kosztów kwalifikowalnych. Maksymalny czas trwania projektu to dwadzieścia cztery miesiące. Możesz aplikować jedynie o część grantową, jeśli posiadasz środki na rozwinięcie projektu od ósmego poziomu gotowości do dziewiątego Lub o część grantową i inwestycyjną, co odbywa się w ramach jednego wniosku. Equity to finansowanie kapitałowe od pół do piętnastu milionów euro przeznaczone na przejście przedmiotu projektu z ósmego poziomu T R L na dziewiąty. Otrzymasz je w zamian za dziesięć do dwudziestu pięciu procent udziału w firmie, które obejmuje E I C Fund. Wyjście kapitałowe nastąpi po siedmiu do dziesięciu lat od momentu przyznania dofinansowania. Możesz aplikować jedynie o część inwestycyjną, jeśli Twoje rozwiązanie znajduje się na ósmym lub dziewiątym poziomie T R L. E I C Accelerator to program, z którego możesz sfinansować swój projekt w stu procentach, łącznie z kosztem przygotowania aplikacji. Jest to jedna z najlepszych zalet tego programu. Finansowanie przygotowania aplikacji do E I C Accelerator. Granty na Eurogranty to przedsięwzięcie finansujące koszty przygotowania projektu, między innymi do E I C Accelerator. Na co możesz przeznaczyć to dofinansowanie? Na koszty usług doradczych, dzięki którym przygotujesz projekt, na sfinansowanie kosztów opracowania studium wykonalności, na organizację spotkań, w tym koszty poszukiwania partnerów projektu. Jakie koszty możesz sfinansować w ramach realizacji projektu? Otrzymany grant możesz wykorzystać na działania służące rozwojowi innowacji, w tym demonstrację technologii, prototypowanie, testy wymagane do spełnienia wymogów regulacyjnych i normalizacyjnych, a także koszty związane z zarządzaniem własnością intelektualną, na przykład procedury uzyskania patentu czy zgłoszenia patentowego. Możesz sfinansować materiały związane z zatwierdzeniem do obrotu, takie jak raporty i certyfikaty, oraz możesz te pieniądze przeznaczyć na działania marketingowe, czyli udział w targach czy wysyłkę demonstracyjnej wersji produktu do wybranej grupy klientów. Equity możesz przeznaczyć na finansowanie wprowadzenia swojej innowacji na rynek, czyli punkty dystrybucji, marketing, promocję, wyjazdy na targi czy stronę internetową, a także zwiększenie skali, na przykład wybudowanie hali, która umożliwia seryjną produkcję. W E I C Accelerator nie ma katalogu kosztów. Program ten jest bardziej elastyczny niż znane nam dotychczas dotacje krajowe. Ile czasu trwa realizacja projektów E I C Accelerator? Nie można jednoznacznie stwierdzić, jak długo trwa realizacja projektu w ramach E I C. W przypadku części grantowej standardowy projekt powinien trwać od dwunastu do dwudziestu czterech miesięcy, jednak można wnioskować o jego wydłużenie. Na przykład projekty medyczne są specyficznym typem projektu, gdzie proces uzyskania pozwolenia do wprowadzenia do obiegu leków czy procedur medycznych jest wydłużony z uwagi na bardzo szczegółowe testy i procedury.
W przypadku wariantu equity standardowo po pięciu do siedmiu latach E I C Fund powinno dokonać wyjścia ze spółki, czyli w momencie, w którym produkt, proces lub usługa zaczyna generować zyski. Są natomiast projekty, najczęściej także te medyczne, które wymagają dłuższego okresu dojścia do T R L dziewięć i musi być to odpowiednio uzasadnione we wniosku aplikacyjnym. Powyższe płynne granice są kolejnym dowodem na to, że program E I C jest bardzo elastyczny i bierze pod uwagę specyfikę projektu. Etapy procesu aplikacyjnego. Proces aplikacyjny podzielony jest na trzy etapy: Short Application, Full Application i Panel. Etap pierwszy to Short Application. Jest to wniosek, który pokaże, że firma aplikująca spełnia warunki określone w programie, posiada potencjał do realizacji projektu, ma odpowiednią kadrę do przeprowadzenia go, określiła rynek, do którego adresuje swoje rozwiązanie i co ważne, jej rozwiązanie jest innowacyjne w porównaniu do rozwiązań konkurencji. Informacje umieszczone w Short Application są esencją projektu. Znajdziemy tam kluczowe pytania dotyczące innowacji, rynku czy kadry. Integralną częścią Short Application jest film i prezentacja, które w atrakcyjny sposób mają przedstawić kadrę i rozwiązanie. Długość i zawartość obu załączników jest szczegółowo określona w wytycznych. Najważniejsze kryteria oceny wniosku w ramach Short Application to ocena innowacyjności i przełomowości rozwiązania, ocena odpowiedniego momentu na wprowadzenie rozwiązania na rynek, ocena potencjału do wzrostu i skalowania, a także wpływu na społeczeństwo, ekonomię i środowisko. Decyzja o przejściu do kolejnego etapu następuje po ocenie projektu, którą przeprowadza czterech ekspertów z zakresu technologii, biznesu oraz finansów. To ocena niezależna. Każdy ekspert w swoim zakresie decyduje o dalszych losach projektu. Nabór wniosków do pierwszego etapu jest ciągły. To oznacza, że aplikację można złożyć w każdym momencie i po czterech do sześciu tygodniach Komisja Europejska informuje o wyniku. W momencie przyznania oceny no-go, więcej niż dwóch ekspertów, mamy możliwość poprawienia wniosku i jego ponownego złożenia. Standardowy czas przygotowania wniosku Short Application wraz z wymaganymi załącznikami trwa od czterech do sześciu tygodni. Proces przygotowania Short zazwyczaj podzielony jest na kilka etapów. Kroki formalne, czyli założenie konta w generatorze i określenie statusu M S P, intensywne zbieranie informacji o projekcie, kadrze, konkurencji i rynku, przygotowywanie scenariusza do filmu oraz prezentacji, a następnie uporządkowanie całości informacji w strukturze wniosku. Etap drugi to Full Application. Ten wniosek, podobny do rozbudowanego biznesplanu, złożony z czterech głównych sekcji. Ideation ma na celu pokazanie, czym jest pomysł, na jakie zdiagnozowane problemy i potrzeby odpowiada, a także jakie zastosowania z niego wynikają.
Development, zawierający między innymi szczegółowy plan projektu z podziałem na zadania, opis kompetencji zespołu realizującego projekt oraz funkcjonalności i cechy rozwiązania. Go to Market, zawierający zagadnienia związane z określeniem rynku docelowego, strategii wejścia, modelu sprzedaży i dystrybucji, a także oddziaływaniem na społeczeństwo, ekonomię czy środowisko. Załączniki, do których zaliczają się analiza F T O, czyli Freedom to Operate, przygotowana przez Rzecznika Patentowego, potwierdzająca, że rzeczywiście nasze rozwiązanie nie narusza rozwiązań zastrzeżonych przez inne podmioty. Analiza finansowa z informacją o planowanych w ramach projektu oczekiwanych rezultatach finansowych, a także opracowanym wpływem projektu na przyszłą kondycję firmy, na przykład na wysokość jej obrotów, zatrudnienie, sprzedaż, stopę zwrotu z inwestycji czy rentowność. Są to kluczowe informacje dla inwestora. Najważniejsze kryteria oceny wniosków to poza tymi określonymi na etapie short application to między innymi weryfikacja poziomu T R L, czy innowacja opiera się na technologii lub technologiach, które były testowane w warunkach laboratoryjnych w celu określenia potencjału oraz oceny stopnia ryzyka, to jest czy znajduje się na minimum piątym, szóstym poziomie gotowości technologicznej. Weryfikacja Freedom to Operate, to jest czy Twoja firma posiada niezbędne prawa własności intelektualnej, aby zapewnić swobodę działania i odpowiednią ochronę pomysłu, a także ocena gotowości i potencjału rynku docelowego, to jest czy potencjalny rynek, na który kierowana jest innowacja, został odpowiednio przeanalizowany oraz została przeprowadzona analiza konkurencji. Dokonywana jest także ocena założeń dotycząca komercjalizacji pomysłu, weryfikacja kluczowych partnerów potrzebnych do rozwijania i komercjalizacji pomysłu, czy analiza ryzyka, czy zostały zidentyfikowane główne zagrożenia i opracowany ewentualnie plan działania, aby im zapobiec. Decyzja o przejściu do kolejnego etapu następuje po ocenie projektu, którą przeprowadza indywidualnie trzech ekspertów z zakresu technologii, biznesu oraz finansów. Jest to ocena niezależna. Każdy ekspert w swoim zakresie decyduje o dalszych losach projektu. Aby projekt przeszedł do kolejnego etapu, wszyscy oceniający muszą dać ocenę GO. Nabór wniosków wyznaczają tak zwane cut-offy. Są to finalne daty złożenia wniosków w danym naborze. Proces oceny wniosku trwa około pięciu do sześciu tygodni. W momencie otrzymania choćby jednego no-go mamy możliwość poprawienia wniosku i jego ponownego złożenia w ramach full application.
Standardowy czas przygotowania wniosku Full Application wraz z wymaganymi załącznikami trwa dwa miesiące i także zazwyczaj podzielony jest na kilka etapów, które odzwierciedlają cztery główne sekcje we wniosku omówione wcześniej. Podczas spotkania następuje prezentacja projektu, a następnie odbywa się około trzydziestominutowa sesja pytań i odpowiedzi. W panelu udział bierze sześciu ekspertów, którzy naradzają się i wydają wspólną ocenę. Podobnie jak w przypadku Short i Full Application, możliwe jest dwukrotne uczestniczenie w panelu, jeśli eksperci twierdzą, że pierwszy panel nie do końca wyczerpał zagadnienia dotyczące projektu. Czy słaba znajomość języka angielskiego przeszkadza w aplikacji? Absolutnie nie. Proces przygotowania wniosku może odbywać się także w języku polskim. Jako firma doradcza współpracująca przy E I C Accelerator od samego początku posiadamy precyzyjnie przetłumaczone sekcje wniosku, zarówno short, jak i full application. Dodatkowo każda sekcja posiada wypracowane przez nas szczegółowe instrukcje w języku polskim ułatwiające proces przygotowania aplikacji. Posiadamy także profesjonalne narzędzia do szybkiego tłumaczenia na język angielski oraz sprawdzania poprawności gramatycznej poszczególnych sekcji wniosku przed umieszczeniem ich w generatorze. Czy dokumentacja E I C Accelerator jest faktycznie trudniejsza od dokumentacji na poziomie krajowym? Proces aplikacyjny może wydawać się trudny i złożony, zwłaszcza jeśli chodzi o ilość etapów i ilość załączników. Z naszego doświadczenia wynika jednak, że odpowiednio zorganizowany proces przygotowania aplikacji z podziałem na etapy i sekcje bardzo ułatwia pracę. Często stresujące dla potencjalnych wnioskodawców jest to, że nie ma instrukcji wypełniania wniosku i katalogu kosztów kwalifikowalnych, do czego przyzwyczaiły nas konkursy krajowe. My, jako firma doradcza, dostrzegamy w tym elastycznym podejściu wiele zalet. Dzięki temu możemy optymalnie opisać nasz projekt we wniosku zgodnie z jego specyfiką, złożonością, a nie tylko wypełniać pola zgodnie z restrykcyjnymi wytycznymi jak w projektach krajowych. Dodatkowo w toku zdobywania doświadczenia w przygotowywaniu E I C wypracowaliśmy cały katalog wskazówek, dobrych praktyk oraz sposobów na unikanie błędów, czym chętnie dzielimy się ze swoimi klientami. Jak przygotować się do aplikowania w ramach E I C Accelerator? Warto przygotować się do aplikowania w ramach E I C i podjąć kilka podstawowych kroków przed rozpoczęciem pracy nad wnioskiem. Unikniemy w ten sposób stresu i zwiększymy nasze szanse na powodzenie w programie. Jakie to kroki? Określenie rynku docelowego, rozeznanie konkurencji, aby być pewnym swoich przewag i innowacji, dokonanie wstępnych założeń biznesowych, na przykład modelu sprzedaży, skali sprzedaży, wariantów sprzedaży, Dokonanie wstępnych założeń marketingowych, punktów dystrybucji, kluczowych partnerów, potencjalnych klientów, dostawy kluczowych komponentów, propozycja wartości i tym podobne, przeprowadzenie badania stanu techniki. Wspólnie możemy postarać się o fundusze prosto z Brukseli i nie zwlekać z pracą nad przełomową innowacją. Zachęcamy Państwa do udziału w programie E I C Accelerator, a jeżeli w trakcie oglądania tego filmu pojawiły się kolejne pytania, zachęcamy do kontaktu. Postaramy się odpowiedzieć na każdy z nich.